Tutaj mieszkam. Kamienica jest bardzo stara, bo ona jest z 1934 roku. A tu jest taka niespodzianka. Pod tym numerem, za tymi drzwiami, tuż po wojnie, mieszkał Jan Kreczmar. Z kolei po drugiej stronie, w tych drzwiach, obecnie to mieszkanie należy do mnie, mieszkał Aleksander Zelwerowicz. Tutaj, w tym mieszkaniu przygotowuję się do spotkania z wami. Nie mieszkam tutaj sama, mieszkam z kotem, moją przyjaciółką Fibi. Jesteś, kotku, mój kochany, słodki mój, mój tak malutki, mój koteczku, mój, och, jak jesteś słodziutki. No. Tutaj sobie pracuję, tutaj sobie żyję, a bardzo dużo czasu spędzam przy tym właśnie biurku. Godzinami siedzę za nim. Oczywiście zawsze jest tutaj otwarty komputer i to jest moje miejsce pracy. Tutaj się wokół tego biurka zbierają wszystkie myśli.